La, la. Szkoda, że Papa Smurf nie wysłał kogoś innego po te specjalne grzybki. I, i, i dlaczego one muszą rosnąć w najstarszej części la, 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 lasu? Fakt, że ja boję się w każdym lesie. E, e, nigdy nie da się przewidzieć, co tu się może wydarzyć. La, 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 la. Raz, kropelką, zroszę tu, zroszę tu, zroszę tam, kwiatuszki. Ja wam! Chyba was, ale to się nie rymuje. O, nieważne. O, kim na A zraszanie dokończę wieczorem. Jeszcze tylko jeden grzyb do eliksiru papy Smurfa i będę mógł opuścić to niesamowite miejsce. O, jest tutaj! Rety! Rety! Jaki wielki kapeluch! Co? Jej! O. Bo ja wiem, dajesz słowo, spróbuję. Nie, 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 tak ci się nie uda! Esencja rosy jest bardzo mocna. Bańkę przekłuje tylko czarodziejska różdżka. Odwagi, będzie dobrze! Ach, wreszcie wolny! O, dziękuję, dziękuję! Jak mogę ci się odwdzięczyć? Odwdzięczyć? Tak, w ramach moich możliwości. Widzisz, sam, nie wiem, pożyczyłbyś mi ją na chwilę? O ile zwrócisz mi ją do zmierzchu? Muszę dokończyć zraszanie kwiatów. o revoir! Piu, uh, uh. prawdziwa czarodziejska różdżka. A, smarfnie. Już nic mi nie grozi. Teraz naprawdę niczego nie muszę się bać. La, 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 la. Tylko magiczna różdżka rozpęknie tę bańkę. Ha, ha, jak? Idę o zakład, że sam sobie z nią poradzę! Chyba A. się mylisz, osiłku! Nie, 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 o Siłku. To są sprawy ciśnienia. Gdybyś poczytał o ciśnieniu atmosferycznym i o nacisku, jaki powietrze wywiera na wszystkie znajdujące się w nim przedmioty, wiedziałbyś, że przy normalnym ciśnieniu. Kwaś, Paniaku, się zamknij się! O wysokości 760 litrów, w temperaturze 0 stopni, gdybyś mnie słuchał, o Siłku, nie wystrychnąłbyś się na kawałki. Popaki, dajcie mi spróbować! Oho! Gdybyś tak jak ja podszedł do tego naukowo, rozwiązanie byłoby proste. O, jak chcesz, to spróbuj. O, o, o. tak, rozumiem. Oczywiście, jak zawsze mówi papa Smurf, każdy problem można rozwiązać na kilka sposobów. Co tu się znowu wyprawia? Ej, ratunku, wypuśćcie mnie! Wypuśćcie mnie stąd! Ach, ale najadłeś no się strachu! Wcale nie, tylko się wygłupiałem, przecież wiedziałem, że nie ma się czego bać. Proszę, cykorku, niespodzianka! A to niespodzianka dla ciebie! Ej, to cudowne uczucie, kiedy nie trzeba się bać. Może teraz zmienię sobie imię? Cykorek! A, papo, przestraszyłaś mnie! Bańka jest niebezpieczna. Ktoś może w niej zostać na zawsze. Papo, patrz! Widzisz, używam czarodziejskiej różdżki i... Tak, rozumiem. Ale co by było, gdybyś znalazł się w środku a różka na zewnątrz? No to... A... O... Zwróć różdżkę właścicielowi, zanim wpakujesz się w kłopoty. Dobrze, papo smerfie, ale bańki naprawdę są bezpieczne. Trzeba tylko... Mmm. Widzisz, cykorku, nie ma leku na głupotę. A ukrywanie się w bańce, i ilekroć się boisz, nie smerfuje niczego dobrego, bo... Aaaa, Pasi brzuch! Smerfy, ukryjcie się! Cykorek, na co ty czekasz? Ja, papo Smerfie, już się nie boję pasi brzucha. Pasi brzuch głodny, chce jeść. Tu nie ma nic do jedzenia, nienasycony ogrze. Kto mówi? Kto mówi do pasi brzucha? Pasi brzuchu, spójrz w dół, to ja do ciebie mówię. Smerw cykorek. Teraz pasi brzuch zły. O, pasi brzuch zrobić kuku w nonio. <śmianie> Czyżbyś opadł z sił? Uf. Uf. Pasi brzuch kuku drugi raz. Taki duży, a płacze. Pasi brzuch ci pokaże. <śmianie> Już się nie śmieje z pasi brzucha? O, biedny cykorek! Zaczyna mnie nudzić! A pasi brzuch się dobrze bawi! <laughs> Smurf pił czasty! Szybko, teraz mamy okazję uratować cykorka! A, a, moja różdżka jest tu! Piłczasty! czasty! ratunku, ratunku! Papa Smurf! Pasi brzuch zadowolony! <laughs> Ten no, obrzydliwy śmierć brzmi znajomo, co klakier? Sprawdźmy to. Posimrzu, wykupię na aut! Wreszcie bezpieczny! Moja różka! A, co my tu mamy? Gargamel! Proszę, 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 pułapka na smerfy. W bańce dłużej zachowają świeżość. Chodź, klakierku, zbliża się pora kolacji. Ciepił czas ty pasi brzucha. Szybko to gargamela. Ale jak wyciągniemy cykorka z baniki! Wszystko w swoim czasie pracusiu. Tak, zawsze powtarzałem, że należy zachować hierarchię ważności i nie dzielić skóry na niedźwiedziu, bo Hej, czekajcie na mnie! Proszę cię, klakier, żebyś miał oko na naszą złotą rybkę. <laughs> A, patrz, ale nie dotykaj! Niedługo wrócę, tym razem z worem smerfów. Aha, aha. Uh -huh. Gargamelu! Gdzie jesteście? Och wyrzał smurfy. smerfy! Szukaj, a nie znajdziesz Gargamelu! Ha! <laughs> Właśnie złośliwe bestie! Nienawidzę! Nienawidzę was! A, chwileczkę. Czego ja się boję? Klakier nie może mnie dopaść. Za to ja mogę dopaść kota. <laughs> Nic mi nie zrobisz. <laughs> Nic mi nie zrobisz. Cykorek! <laughs> Moja kolacja ucieka w podskokach, ty głupi kocurze, zatrzymaj ją! Za mną moje smery! Gdzie piłczasty pasie brzucha? <grym zadowolony> piłczasty pasie brzucha! Nie, znów to samo! Gargamel ma odejść! C cieszę się, że cię widzę! <grym zadowolony> pasi brzuchu! <grym zadowolony> pasi brzuch nie lubi gargamela! E, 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 czy mogę się pobawić twoją piłeczką? O! Bo... Nie! Y, gargamelowi się nie odmawia! Klucha, Wypuść się brzucha! Wypuść się brzucha! Lepszy smęt w garści niż nic! Gnuśny kocurze, wracamy do domu! Wypuść się brzucha! Co teraz, papo smerdzi? Mam pomysł! Niech każdy z was znajdzie solidny patyk. Dobrze, Dobre, papo smerwię. Gdzie jest papa Smurf? Żałuję, że poprosiłem o tę czarodziejską różdżkę. jak jakie Smurfy wolisz? Na mięko? Na twardo? W koszulkach? Wypuść się brzucha! Nie się, zaraz cię wypuścimy. Ho! Smerfie! smerfuję się, że cię widzę! Pasiebrzuch nie lubi gargamela! Zamknij się ty górosadła! Nie cierpię twojego widoku! Ej, pasiebrzuch robi się wściekły! A, Smerfy! W kociołku jest miejsce dla wszystkich! Nie, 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 nie! Wypuśćcie mnie! Widzisz, Pasi Brzuchu? Smerfy zawsze dotrzymują słowo. Zatrzymaj je! Mają różdżkę! A Pasi Brzuch ma nowego piłczastego. Zaraz będziemy w domu. Jej! O, punktualnie. Tak, jest twoja. Stokrotne dzięki. Już czas na zraszanie. O. Ojej, chyba jednak uwolnię tego złego czarownika. Mój drogi duszku, czy mógłbym cię prosić o przysługę? Prawisz mi przyjemność. Czy możesz zaczekać, aż pasi brzuch skończy się bawić? To dobra myśl, papo Smurfie. <grym> ja tylko żartowałem. Wcale nie jesteś góroza, naprawdę słowo czarownika. No,